W restauracji Sezam przy specjalnych okazjach można zjeść przepyszną szynkę. Szynkę strzelińską. Przepis był przekazywany w tajemnicy z pokolenia na pokolenie. W końcu właścicielka restauracji Helena Kapka postanowiła zaprezentować ją szerszemu gronu. Aby można było podać ją na stół, pracę należy rozpocząć 2 tygodnie przed podaniem. Można podawać ją z kapustą zasmażaną oraz kiszoną, pieczonymi ziemniakami, dipem czosnkowym, frytkami, surówką. Najpierw należy przygotować ją do peklowania na zimno, to znaczy nacierać solą. Następnie należy przeprowadzić peklowanie mokre, czyli moczyć w roztworze z ziołami. Peklowanie nadaje również kolor szynce. Kolejny etap to parzenie przez 6 godzin. Następnie całość trafia do pieca na 2 godziny. Szynka jest dostępna wyłącznie w restauracji Sezam i to w czasie specjalnych okoliczności, takich na przykład jak wesela lub spotkania kół łowieckich. Szynkę można podawać na gorąco na deskach, można również podawać ją płonącą. Szynka wtedy zostaje pokrojona na oczach zgromadzonych gości. Oczywiście szynkę można również podawać na zimno, w kawałkach.